Siema, z tej strony Kiku elo. Dzisiaj pokażę wam, dzisiaj wam pokażę w Solar Smash, jak zniszczyć szybko planetę. Może ktoś nie wiedział, albo ktoś wiedział, że jak na przykład weźmiemy ten meteoryt, nie wiem jak powiedzieć, ten laser, o na przykład tak, to zniszczy całą planetę. Zobaczcie sami efektem. Zniszczy całą planetę na jego hita. Ja jeszcze pokażę, jak zniszczyć ciastka na jednego hita. Zobaczcie sami. Jakby coś, to dźwięku nie będzie, ale zobaczcie, jak zniszczyć tu całą planetę na hita. Tak, zobaczcie sami, teraz wybucha. Yy, tak. I jeszcze pokażę wam, jak zniszczyć ciastka też na hita takim meteorytem. Musicie po prostu wcelować meteoryt go tutaj i po prostu zobaczcie sami, jak to trzeba zrobić, jak to trzeba dokładnie robić, jak zniszczyć planetę i ciastka, tak. Po prostu promień się napowietrza się i ude... uderza i... I teraz zobaczcie sami. Teraz jak to wystrzeliło, widzicie sami. I zobaczcie, teraz się działać. Ciastek się cały piecze. Piecze się cały ciastek. Zobaczcie sami. Biedny ciastek. Okej, to były dwa poradniki, jak szybko zniszczyć planetę i ciastko. Piszcie w następnym komentarzu, co mam zniszczyć z tej kategorii wszystkiej. Co mam zniszczyć na przykład z tej kategorii mam to zniszczyć, tutaj z tej kategorii lub z tej kategorii, lub z tej, lub jeszcze raz ciastka. Napiszcie w komentarzu. Ok, dziękuję za oglądanie, dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, suba i lajka i nara.